Nowe nagranie z tragicznego pożaru podczas koncertu na Tajwanie. W sobotę podczas imprezy Color Play Asia w New Taipei City doszło do niebezpiecznego wypadku, w wyniku którego 498 osób zostało poparzonych. 202 z nich są w stanie krytycznym, a jedna osoba zmarła. Do wypadku doszło, gdy rozpylany kolorowy proszek zapalił się i płomienie rozprzestrzeniły się na widowni. Nie wiadomo jeszcze, co było źródłem ognia. Mógł być to papieros, gorące lampy na scenie bądź zwarcie instalacji elektrycznej. Do tej pory jedyną ofiarą śmiertelną jest 20-latka, która miała poparzenia 2-go stopnia na 90% jej ciała. Po tym wypadku zabroniono używania tego typu kolorowych proszków. Organizator imprezy wziął całkowitą odpowiedzialność za tą tragedię na siebie. Trwa śledztwo mające wykryć przyczynę pożaru.